Yo, widzowie! What's poppin'? Witam wszystkich bardzo serdecznie. Widzowie, witam serdecznie! Widzowie! Cieszycie się, że odpaliłem streama? Hej, Sleepy, jestem wielkim fanem, ale kiedy włączysz streama, bo jesteś nudziarzem. Odpaliłem streama dwie minuty temu, a wy już chcecie, żebym wyłączył?
Ale bym cię z***nął w d***ę i spuścił ci się na oko.
Aaaa! Czekaj, co? Aha, aha. Co? Znajdź Boga! Co to jest za donate? Widzowie, nie walcie do mnie konia! Mój stary, dziękuję ci za donata, ale proszę cię, k***a, skontaktuj się z najbliższym proboszczem i odbądź egzorcyzm.
Siema spaślaku, wyglądasz jak E P zero dziewięć.
Co to jest? Ja nie jestem tak gruby jak pociąg! Aha. Pokażę wam, że jestem tak gruby jak pociąg? Patrzcie to! Nie jestem tak gruby. Ile razy mam powtarzać? Ale grubas. Ale tłuścioch. Ale bambaryła. Ja nie jestem gruby!
Jak skoczyłeś do oceanu, to zrobiłeś powód świata.
Okej, to jest nieprawda. Nie jestem tak gruby, żeby wywołać powódź, ty, jak wskoczę do oceanu.
Sleepy, wyglądasz jak New Holland C R jedenaście.
Co to jest? Wiedziałem! Wiedziałem! Nie jestem tak gruby jak kombajn! Nie jestem tak gruby jak kombajn! Czy ja wyglądam jak ten kombajn?
Yes, sir.
Jesteś większy od tego kombajna. Okej, okej. Zbanujcie Maćka, zbanujcie go. Aaaa! Zawsze to samo jest, ty!
Kiedy koniec strema grubasie, bo jesteś tak gruby, że mój światłowód nie wyrabia przy twoim stream.
Czekaj, co? Jestem gejem! Po pierwsze, to jest niemożliwe, żeby twój światłowód nie wyrabiał przez to, że jestem gruby. Po drugie, nie jestem tłusty.
Tata Slajpiego.
Trzy złote.
Siej, tato.
Synek, otóż buzię. Dzięki, skaczyłem.
Aaaa!
Wiecie dlaczego Titanic zatonął, bo Sleepy się kąpał.
Czekaj, co? Naprawdę, naprawdę. Wiecie dlaczego Titanic zatonął? Bo Sleepy się kąpał. Okej, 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 okej.
Jestem gejem! Ja nie jestem tak gruby, że wywołałem powódź przez to! Titanic nie zatonął przez to, że jestem tak gruby i wywołałem powódź, ty! Chłopaki, wy w ogóle wiecie, jak Titanic zatonął? Titanic zatonął, bo wpadł w iceberga, w górę lodową, a nie, że była powódź. Ty byłeś tym icebergiem. Co? Ty se chyba jaja robisz w tym momencie! Ej, zawsze jak robisz streama, to zajmujesz cały ekran. Zbanujcie Mateusza. Nie jestem tak gruby!
Standardowo trzy na czacie, jeśli Sleepy to gay.
Okej, widzowie, jeżeli napiszecie trzy na czacie, to dostaniecie bana. Ja nie jestem gejem! Widzowie, ja nie jestem gejem!
Siema, wyglądasz jak Lego dwadzieścia trzy tysiące siedemset trzydzieści osiem C zero dwa P B zero jeden.
Jak co? Ja nie jestem gruby jak wieloryb! Sleepy to był mój pierwszy donate i ostatni, masz permabana. Zbanujcie Mateusza!
Ślepy, jak weszłeś do wanny, to zalało cały dom.
Czekaj, co? Ja nie jestem tak gruby, że jak wchodzę do wanny, to się wylewa woda z niej! Zawsze to samo, k***a, zawsze to samo, no. Widzowie, jak wam dzisiaj dzień minął, co? Napiszcie mi skali od jednego do dziesięciu. Jak ja dawno się k***a nie pytałem o to. Jak wam dzisiaj dzień minął? Tylko nie piszcie jakichś farmazonów, ty! osiem na dziesięć, dziewięć na dziesięć, dziesięć na dziesięć. Uuu, nieźle. siedem na dziesięć. Mhm. dziesięć na dziesięć, bo trysnąłem do ciebie. Yo, yo. Znajdź Boga! Aha, aha. Widzowie, nie walcie do mnie konia, no! O czym ja mówiłem? O czym ja k***a mówiłem? O czym ja mówiłem? Zawsze to samo.
Wyglądasz jak K trzysta dwadzieścia dziewięć Belgorod.
Chłop napisał, że jestem tak gruby jak okręt podwodny. Ja nie jestem tak gruby jak okręt podwodny! Naprawdę? Naprawdę? Popatrzcie na mnie. Czy ja jestem tak gruby jak okręt podwodny?
Yes, sir.
Nie jestem! Jeden do jeden. Jeden do jeden. Jeden do jeden. Ej, Sleepy, jesteś w ciąży? Bo masz tak duży brzuch. Naprawdę, naprawdę nie jestem tak gruby jak łódź podwodna! Ale bym ci się spu... na te c*** twoje zwisające.
Oh yeah! Znajdź Boga! Moderatorzy, zbanujcie go! Podskocz. Podskocz. Czemu mam podskoczyć? Podsk... Bo czemu mam podskoczyć? Dobra, podskoczę, dobra, podskoczę, podskoczę. Trzymajcie się. Okej, co to ma znaczyć? Trzymajcie się, trzymajcie się. Ratujcie się, kto może. Zdrowaś Maria, łaski. Chłop się modli! Widzowie, skoczę i udowodnię wam, że nie jestem gruby. Nie będzie trzęsienia ziemi, nie będzie powodzi, nie będzie tajfunów i Tatry też nie spadną nam na łeb. Luźno. Ja się trochę monitor przekrzywił. I co? I co? Gdzie jest trzęsienie ziemi? Gdzie jest powódź? Nie ma. A wiecie czemu? Bo nie jestem gruby. Chłop napisał, o kurwa. Pomocy, dach mi spadł z domu. Co? Trzech rannych w Gorzowie. Ja teraz włączam Steama. Co? Śląsk jest pod wodą. Dziadek mi spadł ze schodów. Co? Warszawa zalana. Mur chiński pękł w pół. Prababcia wyskoczyła mi z trumny. Okej, szyba mi z okna wyleciała przez to. Widzowie, ja nie jestem tak gruby, że mój skok wywołał trzęsienie ziemi, no!
Ty byłeś tą górą lodową, przez którą zatonął Titanic.
Który to napisał? Który to ku... napisał?
Gdy usiadłeś na telefonie, zrobiłeś z niego tablet.
Ja nie jestem tak gruby!
Dzięki, że odpaliłeś streama, bo mogę zwalić konia.
Nie ma problemu. Ja mam da! Nie wal do mnie konia! Obrzydliwe, obrzydliwe, obrzydliwe!
Ślepy, wyłącz stream, bo mi pamięci w telefonie zaczyna brakować od tej ilości danych, jaką przesyłasz.
Ja wyłączam streama.
Nie wiem.
Trzy złote.
Ślepy, przybliż się do kamery, bo dochodzę.
Nie wal do mnie konia!
Sleepy, skończ live, bo mi się chusteczki skończyły.
Czekaj, czekaj. A co robiłeś z chusteczkami niby? Nie, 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 nie. Nie mów, że... Nie mów, że waliłeś konia. Tak waliłem. Aha, aha. Znajdź Boga!
Który miesiąc ciąży?
Ja nie jestem w ciąży, ty! Ja nie jestem tak gruby, że wygląda, jakby był w ciąży. Patrzcie to. Ja nie jestem w ciąży! Jesteś, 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 jesteś. Który miesiąc?
Dzięki, że odpaliłeś live, z dziadkiem zwaliliśmy sobie P S który miesiąc ciąży?
Aaaa! Zbanuj Stefanka na miesiąc, ty!